Filmik o rzeczach, które lubię. Hannibal. Moja rodzina. Ty. Borys. Ładne, kolorowe rzeczy. Światełka. Sztuczne kwiatki. Smutne książki. DIY. Straszne filmy. Śmieszne filmy. Dziwne filmy. Smutne filmy. Inne filmy. Psy. Koty. Psychopaci. Ten fotel. Poduszki i pluszaczki. Ten eyeliner. Listy i prezenty od ciebie. Fajne ciuszki. Sztuczne drewno. Koreańskie kosmetyki. Kosmetyki do pielęgnacji twarzy. Własnoręczne prezenty. Dekoracja wnętrza.